Już nagrywam.
Dzisiaj ja nagrywam.
Dobra, powiedz, Piotr, o co tu chodzi.
A więc tak, jesteśmy niewidzialni i zabijamy Gmea.
Niewidzialni? Naprawdę?
Nie.
Tak. Tak.
O, ale ciekawie jest.
No niemożliwe!
Dobra, moi drodzy, gramy każdy na każdego. Ja, ProRox, Koks i Piotr. I dobra, zobaczymy, jak tam tu pójdzie. Ja jestem niestety słaby.
Oj! Z dwóch stron.
No, oszukują.
Kurwa.
Muszę sobie przypomnieć, co jest co. Teraz wiem, fioletowe to jest to.
Nie, kurwa, nie umiem z tego strzelać.
Trzech pokonałem. Easy.
Ale dobra.
No mnie to na farcie, bo ja między was się biłem.
Dobra. I punkty są takie, że kto ostatni przeżyje, ma punkt, czyli Piotr ma 1.
Tak jest.
<laughs>
<laughs>
Nie no jak, to będą się liczyć, że kto ile zabił.
Nie.
No nie no, bo Piotr i ja wygrałem, no to mam punkt.
No to wtedy, tak, ja mam 3 punkty.
Logicznie chyba. No nie no, ja mam 5.
Ktoś na apkach jest?
Ja?
No sygnał, no to się pytasz.
A gdzie ty jesteś?
Excellent. A, i przypominam, że jak wchodzimy w teleport... O kurwa. Jak wchodzimy w teleport, to mamy chwilowo 750 HP, więc na strzała nie zabijemy nikogo. Dlatego ja nie mogę Kuby zabić. Jak niego strzelałem cały czas. <clears throat> Dobra, ja zobaczę, jak się przedłużą rundy po prostu.
Ale ciekawe.
Ej, co jest w zonie? Co to za zone? A, zielone.
To może. A, i przypominam, że tam, gdzie jest warning napisany, to tam będzie ciebie prąd raził. Czyli w tym zielonym, jak widzisz.
A. Zone 5.
Jeszcze się was ogląda.
Aha.
No.
Gdzieś on będą to kampił całą grę, tak?
No nie.
Nie no, on cię słyszał, jak ty idziesz tutaj.
Czyli mam 5 punktów.
Tylko ty jesteś słaby, ty kampisz, a ty nie biegasz tak jak ja.
No właśnie, dlatego on wygrywa cały czas.
No ja po prostu jak ja was słyszę, to po co mam się wychylać?
Tam stał się od początku gry.
Ja cię nawet nie słyszę, nie wiem, o co ci chodzi.
Nie, no kurwa, mój pistolet.
Masz pistolet i że gdzie jesteś?
A jak dobra, kto wygrał? Bo nie patrzyłem.
Ja mam 5 punktów.
Ja. Ja.
Piotr? Dobra.
No.
All teleports are open.
Zone 4 will be electrified in 15 seconds.
Ale muza.
Kurwa, co?
No.
A słuchajcie, ktoś teleportuje się?
No.
Nie.
Zone 2 will be electrified in 15 seconds. Zone 6 will be electrified in 15 seconds.
Kurwa. Five, okej.
Aha, jak ty tam przyszedłeś?
Dobrze.
To się da?
O, tak, da się. Uczciwość, dobra.
Zone 3 will be electrified in 15 seconds.
Pjoter 2. Ja mam 1.
<laughs> Masz ty 3 minus 3.
Excellent. Ty, tylko my zabijamy w sobie.
3, 2, 1, let battle begin. All teleports are open.
Kurwa mać. 18, zajebiście. Nie wiem, ja nie umiem tego skakać po prostu.
Zone 6 will be electrified in 15 seconds.
No internet powalony, no przecież nie wytrzymam.
O. Gołoś!
Zmieniło się?
Zone 5 will be electrified in 15 seconds.
Dobra, chyba będzie ok. Koks, ładnie.
Słyszałem go.
Czyli wychodzi tak. Ja mam 16 punktów.
To jest!
Piotrek ma 15. Max ma 13, a Gmeł ma minus 15.
3, 2, 1, let battle begin.
Zajebiście. Mam honor.
All teleports are open. Zone 6 will be electrified in 15
Dobra, ja mam dość tej gry już.
Jak to?
seconds.
Na normalnej mapie trzeba zagrać na jakiejś. Na przykład Nuke'u.
Spokojnie, zagramy sobie z 15 rund.
Zone 5 will be electrified in 15 seconds.
Ja pierdolę, zapomniałem, 115 dostał. Kurwa, jak go słyszałem.
A ja mam 22 HP. A, wow. Co nagrywasz?
Nie wiem, ja się respię zawsze sam.
3, 2, 1.
Od wszystkich.
Ja też się rozpiszę.
Let the battle
No każdy się
Nie.
begin.
No nie. No jeszcze mam ping.
W jakiej jesteście strefie?
Awki.
No powiedz.
Ja chyba sam jestem.
Jak się wchodzi niby na tego klocka? A
All
Skaczesz.
ten to co?
teleports are open.
Nie, kurwa, podskoczyłem jeszcze i kurwa na górę strzelałem.
Zone 5 will be electrified in 15 seconds.
A może na tego ciemnozielony wejść po prostu. Dobrze, zobaczmy, jak Pjoter sobie radzi.
No ja patrzę na mój ping.
Przeżyjesz.
Aha, to jest jakieś gówno. Super.
<laughs> Znam to
Zone 3 will be
To trzeba ładować.
uczucie.
electrified in 15 seconds.
Dobra, zostali bracia. Znowu. Dobra, zobaczmy, jak oni będą grać z tej perspektywy. Czekaj. Nie, nie, to tutaj nie wchodź, tu masz warning.
Zone 4 will be electrified in 15 seconds.
Gdzie jest kurde warning?
No masz na górze napisane, o tu widzisz? Czyli, że tam nie możesz wchodzić, bo cię to zabije.
I dupa.
No, Kuba na ciebie czeka cały czas.
Zone 6 will be
Dobra, czekaj.
A jak wejdę tutaj?
electrified in 15 seconds.
Jak wejdzie, to masz 750, czyli wtedy ci nie mogę zabić. Dlatego trzeba się skryć.
Skąd widać, że tam jestem?
Mam 8 punktów.
Zone 2 will be
Go jak zwykle ma 0.
Ja ręce mam to lagi.
Może 2 na 2, co? Jakieś tam.
1.
No to mówię, zagramy z 15 rund, a potem wtedy sobie zmienimy.
Electrified.
Co? 15 chwil? Tak długo.
No czemu ja mam 200 pingu?
15 Kuby.
No ale to nie u siebie.
No super, Max ma 40, obok mnie mam 200. No nie mogę chodzić nawet.
All teleports are open.
Ty uciekłeś. Ale gówno! Nie, no nie zdążymy 15, jak od 20:30 dosprzątać.
Zone 4 will be electrified in 15 seconds.
Więc szybciej, to jeszcze pół godziny.
Nie no, minimapy i nuke są najlepsze, mi się wydaje.
No gdzie wy jesteście?
Nie wiem, poszukaj.
Muzyka jest irytująca.
Zone 3 will be electrified in 15 seconds.
O, tutaj ktoś jest, nie, tu martwy ktoś leży.
Muzyka jest podobna jak w Arku.
Na pewno. Ja nie mogę go znaleźć. Co jest? O, tutaj.
Jesteście w tym samym tym pomieszczeniu.
Ale ciekawa walka będzie.
Zone will be electrified in 15 seconds.
Dawaj, coś radę.
Uleczył się.
Excellent. Dobra, 2 punkty, wyrównane tu jest.
Nie, jak 2 punkty.
No, tak mi dobrze idzie.
A, że teraz tak do 0 poszedłeś, no tak. Miałeś minus 2, teraz masz 0.
No ja tu tak cisnę w trybie.
No tam, <laughs> powiem tak, on ma dwie wygrane rundy i ma Bonda jeszcze.
3, 2, 1, electrify.
Weź tam wejść.
No to już mam tytuł na odcinek nawet.
Kurde.
Tak, jaki? Że jestem kozakiem?
<laughs> No, no. Dobra, ktoś na tych jest? A, okej, na awkach, okej.
A u mnie nikogo nie ma.
A u mnie tak samo.
All teleports are open.
Co?
I co jest? Dlaczego cię nie mogę zabić? I ciebie? No i tak, ty mnie zabijesz teraz. No ja mam dość. Przecież ile dostałeś, Gmeł, ode mnie strzałów?
Zone will be electrified.
8 chyba.
15,
Dobra, ja się poddaję.
Czekaj,
<laughs>
8 razy go trafiłem, jak nie więcej.
ale słuchaj, nie, słuchaj, słuchaj. Bo on wszedł w teleport, kiedy ja chciałem wejść i się zablokowaliśmy we dwóch. Kiedy to nas
Ale dlaczego... Aha.
Jak zwykle.
Ale dostałeś 8 strzałów ode mnie.
Kurwa, gdzie ja tu klikam?
3, 2, 1.
Mam dość.
Grana!
Let battle begin.
O, nice.
Nie, dałem mu się, bo nie miał żadnych punktów.
Dobra, weź, nie pogrążaj już.
All teleports
Nie miałeś żadnych punktów, musiałem ci się dać.
Dobra, dobra.
open. Zone 5 will be electrified in 15 seconds.
Na pewno.
Zone 5, czyli to. Gdzie jesteś, Gmeł?
Ja pistolety.
Zone 4 will be electrified in 15 seconds.
Czyli dwie strefy są już nie otwarte. Okej. Tylko ulecz się, gdzieś na środku masz takie też do leczenia.
No, ten basen jest. To, no. To już teleport. Te białe są teleporty.
Ta, ja wiem, co ten teleport robi, zabija.
3 will be electrified
Nie zabija, tylko po prostu musi dobrze
Ta.
15 seconds.
zeskoczyć.
Ja tu się, o tu się respisz. I giniesz.
No ale możesz zeskoczyć dobrze.
No to ja nie umiem.
A jak mało tylko czeka, aż wyjdziesz ze strefy snajperskiej. I zdycha. I wychodzi, wychodzi, wychodzi.
Oj, chyba...
Wyszedł już. <laughs> Widział cię.
Zone 2 will be electrified in 15
Kurwa mać.
Bardzo dobrze. I Gmeł jak zwykle ma 0 punktów.
seconds.
Dobra, 3.
Czyli tak, ja mam, ja już, nie, masz 6.
Kile, wszystkich zabiłem teraz. W każdym w innym trybie.
Jeszcze raz.
Jezu, znów to gówniana.
3,
Ja mam 11 ten punktów.
1. Let battle begin.
Oczywiście.
Piotrek ma 7. Gmeł ma 0 równo. I tak dalej.
Kto za pistoletach?
Co?
Okej, nieważne.
All teleports are open. Zone 3 will be electrified in 15 seconds.
No, w nochach z tej snajperskiej strefy.
Na pewno, kurwa. Połowę ma. O.
O shit.
Aha, okej.
Zone 4 will be electrified in 15 seconds.
Widziałeś to, Piotr?
Mhm, widziałem, widziałem.
Ja jestem cicho. To się nagrało, to będzie miło akurat. Dobra.
Ja nie ogarniam, która strefa którą, więc.
No masz napisane, masz tam mapę na górze.
Zone 6 will be electrified in 15 seconds.
No, czy tam ta strefa. Teraz wszystko razi prądem?
No i masz. Tak. O.
Oj, oj, oj,
Umrę.
Dobrze, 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 dobrze.
oj! Przeżyję, ale...
Zone 2 will be electrified in 15 seconds.
Jest, kurwa, się martwiłem.
Się cieszę, żebyś ty to zrobił.
Dobrze, koks, kurwa. To mi się podoba.
No resz, ostatnie dwie rundy.
Jakie ostatnie? Jeszcze 5 zagramy.
A, no to...
Ej, czemu ja się zawsze respię na takiej gównianej broni na tym
2, 1,
Ja
trybie?
let the battle begin.
też.
Ktoś jest na snajperskiej, ja już wiem kto. Max.
<laughs>
No tak, tak! No proste. Tyle samo razy trafiłem, ale ja oczywiście dostałem tą gorszą broń.
All teleports are open.
No wywalaj.
Ale ty możesz sobie zmieniać, bo tutaj leżą.
No mogą, ale jak się respi cały czas na Famasie, no to tak ciężko.
Zone 4 will be electrified in 15 seconds.
No ile to życia? Dobra, spierdalam stąd.
Jaki cheater.
Dobra, to Cox dostał ode mnie wtedy.
Zone 6 will be electrified
I okienkiem, okienkiem, okienkiem.
Nie, nie umiem tak chodzić.
in 15 seconds.
Tutaj, po prawej.
A jak to?
Ale tylko w dół musisz. W dół musisz myszkę, musisz w basen wpaść. To tutaj jest to w dół. No to.
Nie da się tak wejść.
Ale to nie chodzi, żeby wejść.
A!
<laughs> Warning tam też jest. To też jest warning. Debil. <laughs>
Zone 5 will be electrified in 15 seconds.
Gmeł jest na tym, na shotgunie. <laughs> Na fioletowym.
Zone 2 will be electrified in 15 seconds. Zone 3 will be electrified in 15 seconds.
A, bo to już była kolejna runda, czy ja po prostu... O nie, dobra.
Excellent. Dobrze.
Nic zadałem.
Mam 3 punkty.
Masz 3 punkty?
Ta.
Nie, to nie, tak się nie liczy. To się liczy tylko od zabójstwa.
No nie wierzę, to jest jakiś żart.
3, 2, 1.
Co się stało?
Dlaczego ja muszę takie gówno dostawać po prostu? Dobra, nie zabijajcie mnie, kto jest na SMG-ach. Ja tylko zmienię broń. Bo ja mam dość.
Kurwa, z Kubą jestem, to widać.
Nie.
All teleports are open.
No dobra. Ten broń jest gówniana.
Zone 4 will be electrified in 15 seconds.
Kurwa, mówiłem.
Dobra, nie chce mi się grać już. Idę sobie stąd.
Czekaj, czekaj, za chwilę kończymy, jeszcze 3 rundy. Ja nie wierzę, Piotr, wchodź. Jeszcze 3 rundy zagramy.
No już nie gra. No to ja też będę odpadał. Przynajmniej umyję się.
To czekaj, ostatnia runda wtedy.
Dobra.
Ty Kuba wygrałeś?
3, 2,
No, jak zwykle. Mam 15 punktów.
Nie.
1. Let battle begin.
No jakie gówno! Kto jest na shotgunach?
No, Kuba.
Chodź, Kubuś. No wywalaj ode mnie!
All teleports are open.
Zabity.
Ale przyfarciłeś, bo ci dałem się.
Zone 3 will be electrified in 15 seconds.
A!
Dobrze. <laughs> Excellent, wygrałem tą ostatnią rundę. Dobra.
Albo się przestraszyłem.
Dobra, to gramy tego, w jakiejś mini ofice.
To czekaj chwilę. Dobra, moi drodzy, to dziękuję za oglądanie. Punktacja wygląda następująco. Pjoter 3 i uciekł walkover. Ja i KOX 4 punkty, a ProRox 2.
3, 2, 1.
No, słabo mu poszło, o tak.
Let battle begin.
Ale dużo zabijał. Dobra, dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i elo.